Tworzyć projekty edukacyjne lub społeczne związane z dziedzictwem kulturowym? Czy może jako Konfederacja angażujecie się? Jeśli tak, to jakie macie efekty tych działań?
Witam Państwa bardzo serdecznie. Otóż nasza formacja polityczna bardzo mocno promuje działanie oddolne. Jak najmniej, <clears throat> przepraszam, jak najmniej państwa w naszym domu, jak najmniej państwa, które reguluje, co mamy robić, jak mamy robić, komu dać pieniądze, komu nie dać pieniędzy. Powinniśmy żywo interesować się, no jeżeli tutaj rozmawiamy o historii, no to powinniśmy promować polską historię oraz aktywować ludzi do samodzielnego działania. Podam przykład, in vivo nazwijmy to. Jestem członkiem Stowarzyszenia Historycznego Osorya. Ono się mieści w gminie Konarzyny. Ta gmina posiada 2300 mieszkańców, czyli to jest maciupeńka gmina. Jest to stowarzyszenie ludzi, którzy no, jest mieszanką różnych profesji, tak? Znajdują się tam również historycy, znajdują się tam rolnicy, znajdują się tam doradcy podatkowi. Niemniej jednak wspólnym mianownikiem jest to, że wszyscy pasjonują się historią. To stowarzyszenie ma na swoim koncie wydanych 12 biuletynów w niecałe 3 lata. Wiele konferencji poświęconych lokalnej historii. Niedawno, 1 marca, byłem na prelekcji dotyczącej aspektu militarnego odzyskiwania ziemi człuchowskiej, znaczy przepraszam, nie odzyskiwania, odbijania przez Sowietów ziemi człuchowskiej z rąk hitlerowskich w 1945 roku i dzięki temu poszerzyłem swoją wiedzę. Dowiedziałem się, że przykładowo odcinek Debrzno-Człuchów był jakby na pierwszej linii frontu, tak to nazwę, mianowicie tam było największe natarcie na pozycje niemieckie. Dzięki komu się tego dowiedziałem? W szkole nie usłyszałem takich informacji. Całe życie mieszkamy to znaczy całe edukacyjne życie podstawowe mieszkałem w Człuchowie i takich informacji nie było mi przekazywane. Dopiero ludzie, którzy pasjonują się historią, żyją tym, są w stanie to przybliżyć w sposób rzetelny, ponieważ to jest historia dotyczących ich ziem i w ich interesie jest to, aby to było rzetelnie udokumentowane i przedstawione. Ponadto to Stowarzyszenie Osorya wydaje również książki. Liderem, jeżeli chodzi o wydawanie książek, jest pan Krzysztof Tyborski. Podam tytuły tych czterech książek, ponieważ one wiele powiedzą, jaką tematykę poruszają.
Konarzyny, nadgraniczna twierdza polskości. Konarzyny, cierniste oblicze wojny. Konarzyny, oblicze władzy ludowej. Konarzyny, obłęd Wielkiej Wojny. Około miesiąc temu była prezentacja książki Konarzyny, obłęd Wielkiej Wojny i ta książka posiada wiele zdjęć, wiele dokumentów, które dotyczą I wojny światowej, a ponadto znajduje się tam rejestr ofiar, znaczy rejestr mieszkańców gminy Konarzyny oraz okolic, którzy polegli w czasie I wojny światowej. No i proszę zauważyć, jakie to jest piękne i samo się napędzające, tak? Ludzie żyją na tym terenie od wieków i po prostu są ciekawi, czy jakiś jego dalszy przodek brał udział w I wojnie światowej, czy się odznaczył, czy może tam poległ, gdzie poległ, w jakich jednostkach służył. To jest coś, co daje ludziom paliwo do działania i daje taką autentyczne takie zacięcie, nazwijmy to, dociekliwego naukowca. On nie chce tego zrobić, ponieważ ktoś mu kazał z jakiegoś instytutu. On nie robi tego, żeby zarobić na chleb. On tym się autentycznie interesuje. To jest jego interes, aby poznać tę historię dogłębnie. Ponadto już tutaj dokończę reklamę tego stowarzyszenia, którego jestem członkiem. Będzie wydawana kolejna książka pod tytułem Łuna, właśnie w tej tematyce militarnego aspektu odzyskiwania ziemi człuchowskiej. Dlaczego Łuna? Ponieważ właśnie tam było tak duże natężenie dział, że na 1 kilometr przypadało około 150 dział różnego kalibru, czyli gdy rozpoczęła się nawała, to można sobie wyobrazić, iż wiązało się to z wytworzeniem łuny. Także zapraszam do śledzenia. Ponadto udzielają się lokalnie członkowie stowarzyszenia w świątecznej paczce. Pomagamy lokalnym ludziom, no bo czemu nie? I ponadto wszystko jest, przepraszam, prawie wszystko jest finansowane ze składek członków. Jednorazowo jedna gmina udzieliła zapomogi, aby zakupić mundury historyczne, tak, które później czasem młodzież przywdziewa i bierze udział w różnych lokalnych, patriotycznych, historycznych wydarzeniach i rocznicach.
Ja wiem, panowie, więc zaraz będzie szansa tutaj na wypowiedź. Poruszył pan bardzo istotną kwestię, kwestię edukacji. I uważam, że to jest ten moment, tak naprawdę, kiedy jesteśmy w szkołach, czy to jest podstawówka, czy jeszcze liceum, kiedy w ramach wycieczek jesteśmy zabierani do oglądania tych zabytków. To jest tak naprawdę w większości, myślę, ten ostatni moment zetknięcia się z tymi zabytkami.
Przepraszam, jeżeli jesteśmy jeszcze młodymi rodzicami, to wtedy.
Później.
Tak wynika z naszych badań.
Zgadzam się. Zgadzam się, jak najbardziej, ale nie wiem, czy tutaj nie przychodzi przez przypadek połączenie z aspektem ekonomicznym, bo jeśli jako rodzina policzymy sobie wydatek podróży po Polsce, również zjedzenia posiłku, zaplecza noclegowego i porównamy na przykład kwoty wyjazdu za granicę, gdzie również dzieci będą mogły obejrzeć zabytki, często się może okazać, że dużo bardziej atrakcyjnie będzie jednak wyjechanie za granicę. Dlatego właśnie zapytam się, jak tworzyć przede wszystkim i tą infrastrukturę, która będzie zachęcać do tego, żebyśmy poznawali nasze zabytki, a przede wszystkim, co to znaczy poznawanie naszych zabytki, naszą tożsamość, pamięć o naszych dziadkach, o naszych pradziadkach, którzy walczyli za wolność naszego kraju. To jest olbrzymie, duże znaczenie. Chyba jesteśmy jedynym narodem, albo jednym z niewielu, gdzie słowo wolność jest po prostu dumą narodową i jest to coś najważniejszego w naszym życiu. Więc jak tak naprawdę tworzyć tą przestrzeń, żeby zachęcać ludzi właśnie do odwiedzin, do budowania również tej infrastruktury, która może zachęcić, żebyśmy chcieli i wybierali te miejsca również może jako formę wypoczynku, ale również właśnie zdobywania wiedzy o naszych przodkach.